Wprowadźmy teraz do Worda tekst taki przykładowy podania. Na początku wprowadźmy ten tekst bez jakiegokolwiek formatowania, a więc tak jak widzimy, tekst wyrównuje się do lewej. Formatowaniem zajmiemy się w dalszej części dokumentu. W tak napisanym tekście dodajemy teraz kilka wierszy odstępu za pomocą klawisza Enter. Aby je uwidocznić na ekranie, należy wcisnąć ikonkę Pokaż, ukryj wszystkie. W ten sposób wyświetlamy wszystkie znaki niedrukowane, a więc ślady po Enterze, ślady po spacjach, które umożliwiają nam określenie, czy dobrze wstawiliśmy odstępy pomiędzy poszczególnymi wyrazami i nawet tak jak w tym momencie ślady po naciśnięciu klawisza tabulacji, który powoduje wcięcie tekstu i umieszczenie go w odpowiedniej odległości od lewego marginesu. Zajmiemy się teraz wyrównaniem poszczególnych fragmentów tekstu. W tym celu będziemy używać ikonek wyrównywania do lewej, do prawej, wycentruj czy też wyjustuj, a także powiększanie czy zmianę kroju, tak jak pogrubianie. Niektóre elementy będą wyrównywane w całości, są to te elementy, które są całymi akapitami, a więc jest to tekst napisany pomiędzy jednym a drugim enterem. Niektóre, tak jak za chwileczkę na filmie, trzeba będzie zaznaczyć. I tak do wyrównania pierwszej linijki, tam gdzie jest kielce, używamy wyrównania do prawej. Natomiast tak jak za chwileczkę ten napis, do kogo kierowane jest podanie, będziemy po zaznaczeniu wyrównywali za pomocą kolejnych naciśnięć klawisza tabulacji. Oczywiście dodamy jeszcze tam Enter, tak aby nam się ten tekst rozdzielił na kolejne linijki i usuniemy spację przed literką W. Napis podanie będzie wyśrodkowany, natomiast cały nasz tekst, za chwileczkę to będzie widać, oprócz tego, że powiększamy nagłówki, tak jak zwracając się z prośbą, za chwilę ten tekst zostanie wyjustowany. Ponieważ cały ten tekst stanowi jeden akapit, nie musimy go zaznaczać, wystarczy, że ustawimy się w jakimś miejscu tego tekstu i nacisnąwszy ikonkę wyjustuj, otrzymamy odpowiednie wyrównanie. Na zakończenie po rozmieszczeniu całkowicie tekstu należy dokument wydrukować na drukarce.